Cześć wszystkim, ja nazywam się Ola, witam Was na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z luźnym, pogadankowym reading vlogiem. Będzie w nim dużo odpoczynku, dużo spacerów, może trochę jedzenia, więc jeżeli nastawiacie się na super przygody i akcje, to raczej nie w tym filmie. W tym filmie zadowolę Was moim cudownym paplaniem. Ja tak wiecie, mówię to bardzo ironicznie, ale dajecie mi znać, że lubicie mnie słuchać i lubicie moje gadanie 3 po 3 tak naprawdę i nieskładne wypowiedzi, co mnie równie bawi i cieszy, ale chyba bardziej cieszy, bo ja naprawdę staram się pracować nad tym, jak ja mówię, ale wiecie, czasami po prostu nie wychodzi. Więc jeżeli Wam się to podoba, to zapraszam Was do oglądania dalej. Może, żeby już tutaj nie przedłużać, zacznę od książek, które mam zamiar czytać w tym reading vlogu, a są to dwie książki i jeden audiobook. Pierwszą z nich jest I nie było już nikogo Agaty Christie. Jest to książka, o której Wam wspominałam na moim kanale. Może tak krótko o fabule. Jest to książka, w której nie mamy w ogóle do czynienia z Herkulesem Poirot. Jest to książka tak jakby osobna powieść. Ma ona 200 stron, więc naprawdę od pierwszych stron poznajemy już akcję. A akcja polega na tym, że na pewną wyspę, którą mamy tutaj na ilustracji, zostaje zaproszonych 10 gości. Na wyspie znajduje się piękna posiadłość, która kiedyś należała do milionera i wszystko byłoby spoko, gdyby nie to, że ci goście tak naprawdę nie wiedzą, dlaczego pozostali goście z ekipy zostali zaproszeni. Ale wiecie, twardo jadą sobie tam, płyną łódeczką na tą wyspę i może z początku ta książka wydawać się troszkę nudna, ponieważ poznajemy wszystkich bohaterów i ja na przykład tak mam, że ja prawie na 100% nigdy nie zapamiętuję od razu wszystkich bohaterów, dopiero w trakcie fabuły tam zaczynam ich rozpoznawać. I tak też było w tym przypadku, na początku trochę mnie to znudziło, ale podczas pierwszego posiłku tam, który nasi goście spożywają wspólnie, wybucha pewna fabularna bomba, która zmienia tę książkę o 180 stopni. Za bardzo wam nie mogę więcej zdradzić, żeby wam nie zabrać tych wszystkich smaczków z czytania, jeżeli byście chcieli sięgnąć po tę książkę. Ja jestem już na stronie 90, czyli tak naprawdę w połowie książki, a czytam ją naprawdę, nie wiem, parę godzin, może godzinę niecałą, więc myślę, że dzisiaj ją skończę i dam wam znać, co o niej myślę. Ja jestem w ogóle zachwycona tym wydaniem tych książek i będę za każdym razem o tym wam przypominać, że bardzo lubię, jak się okładki błyszczą i świecą. Może więcej o tej książce na razie wam nie będę mówić, odłożę ją i sięgnę po kolejną książkę, którą dostałam od wydawnictwa SQN w ramach właśnie współpracy recenzenckiej. Jest to książka Jakuba Ćwieka, Panie Czarowne. Książka jest dość gruba, ma około 460 stron, jest ładnie wydana, chociaż na początku wam powiem, jak ją zobaczyłam, to myślałam, że to jest jakiś tani romans, ponieważ dopiero jak ją odwróciłam, to tak w pełni mi się ukazała, co ta okładka ukazuje i jest naprawdę bardzo fajna. Ja muszę wam szczerze powiedzieć, że nie jestem osobą, która lubi czytać opisy książek przed przeczytaniem, bo bardzo lubię sama zgadywać, co może się w fabule podziać, lubię przewidywać, a wszelkie wskazówki i wszystkie podpowiedzi mi nie za bardzo się podobają. Wiem, że w tej książce mamy trzy bohaterki, tak jak jest tutaj napisane z tyłu: psotna dziewka, chutliwa matka i groźna, samotna starucha, obdarzone mocą Obdarzone pierwotną mocą trójna. Trochę mi się to kojarzy z Moirami, ale nie jestem w zupełności pewna, czy to jest trafne spostrzeżenie i dobre skojarzenie. Jej akcja dzieje się w Głuchołazach, co w sumie mnie śmieszy, bo gdy dostałam właśnie wiadomość z możliwością współpracy, to moi rodzice wtedy byli w Głuchołazach i powiedziałam, że to jest chyba jakiś znak, muszę ją przeczytać. A też mam nadzieję taką skrytą, że może to będzie książka dobra na jesień, do polecenia dla Was. Też tak chciałam Wam powiedzieć, że cieszę się, że mam możliwość przeczytania książki polskiego autora, ponieważ ostatni rok pokazał mi, że nie ma co się w ogóle nastawiać negatywnie i to w ogóle w życiu też tak jest, że nie ma co mieć uprzedzenia, bo ostatni rok pokazał mi, że ja jednak bardzo lubię polskich autorów, tylko muszę po prostu trafić w odpowiednią twórczość. I tak jak książki pani Miszczuk mi się podobały, książki właśnie Marty Kisiel. Jeszcze też Wam wspomnę o Kindze Chojnackiej, ona napisała powieść debiutancką Strefy i też jest bardzo fajna, mogę Wam polecić. Więc nie ma co się uprzedzać, nie ma co się uprzedzać do gatunków, nie ma co się w ogóle uprzedzać do hype'owych książek, bo ja strasznie nie chciałam czytać książek, które są popularne na Instagramie, czy tam właśnie w społeczności booktube'owej, a okazało się, że nie ma co. Siedem śmierci Evelyn Hardcastle też mi się bardzo podobało, a jest to książka dość popularna. I wiele książek takich mi się podobało, które były dość popularne, ale żeby się tutaj bardzo nie rozgadywać, bo nie wszyscy chcą patrzeć tak długo na moją facetę, a tym bardziej słuchać mojego bełkotu mało składnego, to ja zabieram się za dalsze czytanie. A jeszcze wam tylko powiem, że jestem w trakcie słuchania Siły Niższej od Marty Kisiel, które też mi się bardzo podoba. Zostało mi 20% tej książki, więc może wam się później pojawię z update'em czytelniczym. Tak jak mówię, już więcej nie będę się rozgadywać, zapraszam was do oglądania dalej, a ja idę czytać i pojawię się później z update'em czytelniczym. Nagrywamy! Witam się z wami z lesie. Wybaczcie mi, że tak z rąsi nagrywam i zerkam tutaj na siebie w odbiciu, bo tu jakieś robaki non stop po mnie chodzą. Jesteśmy z Tosią. Tosia, pokażesz się? To jest Tosia. Jesteśmy z Tosią na spacerze i ja mam zaraz co chwila rozkminę, czy nas tutaj ktoś nie będzie oglądał i nie będzie nas patrzył dziwnie. Chciałam wam powiedzieć, że skończyłam właśnie audiobooka Marty Kisiel, Siła Niższa. Muszę jakoś inaczej podpaść ten telefon. Skończyłam właśnie audiobooka Marty Kisiel, Siła Niższa, która bardzo mi się podobała. Opowiada ona historię bohaterów, których poznajemy w pierwszym tomie. Zobaczcie, że patrzę tak tutaj przed siebie, a nie na kamerę, bo boję się, że zaliczę tutaj pięknego orła, bo ta droga jest tutaj nierówna. Tak, poznajemy bohaterów z pierwszego tomu, którzy po wydarzeniach właśnie z pierwszego tomu muszą się przeprowadzić do nowego domu. I mamy nowych bohaterów, niektórzy właśnie z pierwszej części nam poznikali, niektórzy się pojawili. Moim ulubieńcem jest Turu Brząszczyk, który swoim silnym żartem, silną łapą I dobrym sercem niepodzielnie pomaga Konradowi, którego poznajemy w pierwszej części, ogarnąć chałupę ze różnymi dziwnymi stworzeniami. Poznajemy nowych, nowych bohaterów, nie będę zdradzać wam dokładnie jakich, bo to będzie <laughs> chyba za bardzo spoilerem co do książki. Mogę tylko powiedzieć tyle, że jeżeli zastanawialiście się, czy Martę Kisiel właśnie słuchać w audiobooku, czy czytać książkę, to oczywiście książkę wam polecam, ale drugą część w przeciwieństwie do pierwszej właśnie słuchałam w audiobooku. I to, jak to jest nagrane, po prostu to jest przyjemność dla ucha. Każdy bohater ma świetnie oddany głos, świetnie jest wykreowany. Tosia, nie wchodź mi tam. Chyba będziemy zawracać. No i co? Marta Kisiel jak zwykle nie zawiodła. Humor genialny, zabawa. Bohaterowie przeżywają po prostu taką, wiecie, codzienność, ale to jest najfajniejsze w tej książce, że ta codzienność niesie ze sobą najróżniejsze problemy i to, jak ci bohaterowie sobie z nimi radzą, jak dorastają, jak dojrzewają, jak się rozwijają, to jest po prostu super. Nie wiem, czy będę wam więcej coś o tej książce mówić. Skończyłam też i nie było już nikogo od Agaty Christie. No, tej książki się tak nie spodziewałam. O, widzę, że tam ktoś idzie, jakiś człowiek z psem, więc nie będę już wam się bardziej rozgadywać. Więcej wam powiem w następnym update'cie, jak już wrócę do domu. No i tyle. Polecam po prostu słuchanie Marty Kisiel, bo naprawdę warto. Witam się z wami ponownie w wydaniu domowym. Kok na głowie, okulary na nosie i sweter na ramionach oznaczają, że Ola wchodzi w tryb domowy i odpoczynkowy. Tak jak wam wspominałam, jak byłam w lesie, skończyłam słuchać audiobooka Marty Kisiel Siła Niższa. Cóż ja mogę więcej powiedzieć? Po prostu polecam. Jeżeli nie znacie, to polecam, a jeżeli znacie twórczość Marty Kisiel, a jeszcze tej książki nie czytaliście, to tym bardziej wam polecam. Więcej się nie będę na jej temat rozgadywać. Skończyłam też czytać i nie było już nikogo Agaty Christie. I muszę wam powiedzieć, że osoby, które mi tę książkę polecały, miały rację. Jest to książka wciągająca, jest to książka z intrygą, jest to książka, która posiada tajemniczy klimat, ale przy tym jest bardzo krótka, więc nie trzeba za bardzo dużo czasu mieć na lekturę. Jeżeli wam zależy na szybkiej książce, a wciągającej i przyjemnej, to będzie to idealny wybór. Jeżeli nie znacie tej książki, a lubicie twórczość Christie, to polecam, bo musicie mieć na uwadze, że ta książka była napisana już jakiś czas temu. Teraz wam tutaj zerknę kiedy. I niestety czuć przez... Czy ja tutaj to znajdę? W 39 roku ta książka została napisana, więc czuć tutaj klimat, że nie jest to książka napisana właśnie przez współczesnego autora. I jeżeli wam to nie przeszkadza, to naprawdę polecam. No, ja się przy niej bardzo dobrze bawiłam, poczułam się wciągnięta i zassana przez fabułę, więc więcej tutaj nie będę o niej mówić. Polecam. I mam nadzieję, że więcej książek Agaty Christie na mojej półce właśnie w tym wydaniu dolnośląskim się pojawi. A mam też tutaj na kolanach książkę, o której wam wspominałam, czyli Panie Czarowne Jakuba Ćwieka. Jestem dopiero na drugiej, trzeciej stronie, więc więcej wam dzisiaj nie powiem. Więcej o tej książce powiem wam jutro w kolejnym update'cie czytelniczym. Mam nadzieję, że trochę więcej przeczytam. Na pewno nie przeczytam całej, więc na to się na pewno nie nastawiajcie, bo ja aż tak szybko nie czytam. Ale coś tam przeczytam, więc wam o niej powiem, a na pewno o całej książce powiem wam w podsumowaniu miesiąca, o ile nie zrobię DNF-a, ale mam nadzieję, że tak źle nie będzie. Tymczasem ja się zabieram na balkon, będę korzystać jeszcze z ostatnich promieni słoneczka i grzała pupę na balkonie, na wygodnym fotelu. A tymczasem się z wami żegnam, widzimy się w następnym update'cie już za chwilę.
Witam się z wami po raz ostatni. Dzisiaj widzicie mnie w samochodzie, bo wybieram się jeszcze na jeden spacer, ale powoli robi się już ciemno, więc nie będę miała okazji, żeby więcej do was pogadać. I przychodzę opowiedzieć wam o książce właśnie, którą zaczęłam czytać. Jestem na stronie 240, a to już świadczy o tym, że książka mnie wciągnęła, bo ja zazwyczaj tak dużo nie czytam w ciągu jednego dnia. No chyba że książka jest z grubym, grubym papierem i szybko się bardzo czyta, bo jest dużo dialogów. Tutaj dużo dialogów nie ma, ale jest naprawdę bardzo wciągająca. I to moje skojarzenie z Moirami, o którym wam mówiłam na początku, ono nie do końca jest trafne, bo mamy tutaj sabat czarownic, właśnie w którym główną rolę pełnią kobiety. Akcja dzieje się w Głuchołazach, tak jak wam wspominałam. I z tym miasteczkiem w książce tej związana jest pewna historia. O mianowicie chodziło tam o zabijanie czarownic ileś tam lat wcześniej w ubiegłych wiekach. Ale to jakbyście przeczytali, to będziecie wiedzieć, o co chodzi. Ale też to miasteczko jest poddane pewnemu zaklęciu, przez co ludzie z zewnątrz nie potrafią tego miasteczka zlokalizować, nie potrafią zapamiętać jego nazwy, co jest bardzo ciekawe. Mamy tutaj silne kobiety, silne relacje właśnie między kobietami. Każda z czarownic troszeczkę inaczej czaruje, troszeczkę ma inne zdolności. Mamy tutaj magię ziemi, magię taką, wiecie, zielarską, trochę taką szeptuchowatą, co mi się bardzo podoba. I tak jak mówię, książka jest wciągająca. Nie powiem wam więcej, no bo jestem dopiero w połowie, a wiecie, zawsze się coś może jeszcze skiepścić, więc na dniach oczekujcie recenzji na moim Instagramie, na pewno się tam pojawi, ale myślę, że już za wiele się nie skiepści, no. Kobiety tutaj wykreowane są w sposób, że tak powiem, wystarczający. Nie jest to przesadzone w żadną stronę, nie jest to w żaden sposób seksistowskie, ale nie jest też jakoś, wiecie, nie są te kobiety wyidealizowane. Także ja więcej na ten temat tej książki już nie będę się rozgadywać. Na razie mi się ona bardzo podoba, ale co jak co, to wiecie. Powiem wam wszystko na moim koncie. Teraz wybieram się powoli na spacer, więc jeżeli wam się ten vlog podobał, to nie zapominajcie dać łapki w górę, skomentować może którąś książkę będziecie chcieli przeczytać i oczywiście ja bardzo chętnie wdam się z wami w dyskusję w komentarzach. No i oczywiście zapraszam was do subskrybowania mojego kanału, oglądania moich kolejnych filmów. I tak tyle. Żegnam się z wami. Widzimy się w następnym. Pa!